Siema.
Elo, z tej strony Maty, jest dzisiaj ze mną Dragon i Rolnik.
Siema!
Cześć.
Siema!
Dzisiaj będziemy wreszcie rozpoczynali sezon od małego do dużego czy jakoś tak. E, Rolnik będzie sprzedawał nasze plony.
Od grosza do miliona, od grosza do miliona lecimy.
Do dobrze. Dragon będzie kultywował. Tak więc zaczynamy, co nie?
Gruberował się mówi, a nie kultywował, diabeł.
No właśnie.
Dobrze, tam jeden błąd tam się wkradł mały.
Ja idę sprzedawać. Dokąd mam jechać sprzedawać?
Tam, gdzie jest najdrożej.
Ja musimy tego robić.
O Jezus, panie. To ja to pięć... Poczekaj, panie. Gdzie to masz...
Ale ja się zajechał. Dobrze, że piłkę, dobrze, że piłkę w środku mam.
Czekaj. Czekaj, to jest. To jest groch. Znaczy full. Soja.
E, no.
Na pociąg to dwa tysiące i coś ileś tam.
To tam, gdzie najdrożej, to tam, to... to.
Włącz silnik. Włączyłem.
E, teraz jak widzicie, so, miał być trochę...
Ju. Panie, muszę całe miasto przejechać.
Nie szkodzi.
Ciszej dajcie tam na tą stronę.
Jezus Chryste. A ja muszę...
<laughs>
A ile macie hajsu?
E, ja mam tylko hajs dwadzieścia cztery tysiące, a zbieramy na przyczepę samozbierającą. I na pług.
Nie, nie opłaca się!
A nie może... Nie opłaca się, nie... nie...
Wypożyczać się się opłaca!
Na co?
Wypożyczyć się ją opłaca, bo jak ja te dwa duże pola zasiałem, no nie pszenicą, ja z nich potem zbierałem plon, słomę znaczy, no nie?
No. Ale... No.
To zarobiłem sześć tysięcy słomy.
Ogień Manina, ogień New Holland. Ogień New Holland.
Ale ja po... Ja potem chcę mieć...
No mów.
Potem chcę mieć tego.
Nie możemy, a nie możemy po prostu kupić drugiej przyczepy, takiej większej, agrolinerki?
Na razie nie, ale słuchaj, e, a nie możemy zrobić tak, że nas... Bo chcę potem mieć owce od razu.
Ale to patrz, tak przez kilka sezonów od razu owiec nie będziesz miał, a zarobisz sobie przez te kilka sezonów tam.
Nie, ale, ale, ale pany, ale pany, pany, to my będziemy to na dwa kanały nagrywać, czy na trzy?
No. Jak chcecie, ja nagrywam najpierw u mojego. Możecie ze swojej perspektywy też nagrywać, mi to tam obojętne.
No ale, a ja myślałem, że to, ty, że tak, jeden, bo ty mi mówiłeś, że jeden odcinek u ciebie, jeden u mnie.
No dobrze, może tak być. To w dzisiejszym odcinku będziemy kosili, a na przykład drugi odcinek u Maxa.
A ja nie wiem, ja, ja mogę nagrywać, ale nie wiem, czy będę.
Jaki cielo, sprzedam tego cielo.
Dobra, to się...
Znaczy lagi są. Dobrze jest.
Dobrze, e, tak.
Pieska na pizza jak z banana, jadę New Hollandem i się śmieje mi tarara.
Nie śpiewaj, bo będę prawał tak.
Jak widzicie... No właśnie, i tak dalej. Jak widzicie, Dragon se kultywu-, e, kult-, robi kultywację.
Gruber. Gruber.
No dobra, gruberuje. Max se sprzedaje.
Grube.
E, link, linki do kanałów...
Nie sprzedaję, bo jadę, ha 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 ha.
Linki do kanałów będą w opisie oczywiście.
Więcej słowo.
E, bez reklam. E, mia-, miała być trzynastka, ale Max, opowiedz o trzynastce, jak nagrywaliśmy. Co się stało? I co ja głupiego zrobiłem?
O, belki te, ciągnik wystrzeliło, dodawał obornik potem i się okazało, że wszystkie maszyny znikły.
No właśnie. I tego odcinka nie będzie, bo się nie pożegnaliśmy. I tam potem zauważyłem, że nie wyszedł, bo coś tam się spieprzyło.
To pożegnanie można dograć.
No dobrze, ale to tam może dzisiejszy odcinek trochę tych informacji powiem. Dzisiejszy odcinek, jak wy widzicie, w piątek. Sorry, że może być...
Ej, ej, mogę wam coś zadać?
No. No.
Ej, bo ej, mam coś wam powiedzieć?
Nie.
Powiedzieć wam coś?
No dawaj.
Nic. <laughs>
Ej, teraz mogę coś powiedzieć tylko dla widzów. Może trzynastka będzie, bo tam jest dużo informacji i sorry.
Jezu, źle wjechałem.
Muszę jechać.
Max, nie przeszkadzaj mu.
I sorry, ter że teraz może być e, źle nas jeszcze słychać, ale to jest pierwszy odcinek testowy na nowym kompie. I jeszcze może być zła jakość, nie może, jeszcze nie, mu, nie musi być w tysiąc siedemset siedemdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt p, tylko może jeszcze być normalna, bo jeszcze nie będzie renderowany, bo muszę program to wszystko popobierać, dlatego.
My? Ja to się wysypuję, bo przecież, bo z żadnego znacz...
E, y chyba. Chyba y, nie?
I.
Nie, ale mi chodzi o to, gdzie...
Czyli I albo Ctrl I.
Wiem, ale ten, ale tutaj nie ma nic, nie mam gdzie to wysypać. Znaczy tutaj mam jakieś kratki, które się nie da wysypać.
A, a gdzie ty jesteś tam, gdzie jest pociąg?
Traktora, ja ci pomogę, wyjdź.
Wy, wyjdź, Max, i trochę po gruberu i... Okej?
Gościu, to jest na tory hamulec.
No to gdzie to się wysypuje?
No ja ci zaraz powiem.
Jak widzicie, no odcinek myślę, że nawet fajny wyjdzie.
No, o, kurde, wjechał na tory, na środku torów stoi i chce wysypać.
<laughs>
A to się nie da chyba wysypać.
Nie, tam gdzieś musi się dać. Mo ja się wdepnę.
Nie się tam nigdzie, no.
Dragon, wyjdź z tego.
Człowieku, to jest skup dla ciuchci, oni tutaj ciuchcią się sprzedaje tutaj.
To przyjedzie.
Ale to trzeba w innym gdzie indziej wysypać to na ciuchcie.
O...
I musisz wziąć się do ciuchci.
To czemu jak na przykład tam postawiłem znaczek, żeby tam wysypać, to tam mnie doprowadziło?
Tak, bo to jest zaznaczyć ten skup.
To Dragon... Dragon, ogarnij tą sprawę tam.
Jezu.
Max musi się trochę case'em powozić teraz.
A może do normalnego skupu to zawieźć?
Ale tam...
I to jest normalne.
Tam gdzie jest najdrożej.
No nie, bo to jest skup dla ciuchci, tutaj ciuchci sprzedają, nie widzisz znaczka pociąga?
No widzę.
Dobra, tam... To, to wiesz co, Max, zrób? Wywóź tam, gdzie jest najdrożej oprócz ciuchci.
O Boże, wszędzie jest siusia.
Da, wiesz co, Dragon?
Czekaj, ja zaraz to.
Dragon, wyjdź na chwilę z tego. Wyjdź na chwilę z tego. Wyszłeś?
Czekaj, chwileczkę, sekunda.
Dobra. Jak widzicie, mamy taki, na razie bez modów, ale myślimy o, nad jednym kultywatorem, takim z modów uprawowym, bo nie ma nic takiego, to są same grubery i talerzówki w tej grze.
Ej, mam pytanie.
No.
A jak gdzieś tylko dojadę i mu oddam, zobacz, zobaczymy.
Dlaczego idziemy w Ej, dlaczego idziemy w ślady tych większych youtuberów? Tak chciałeś, chcesz kup, znaczy, bo Agromati chcesz kupić ten, przyczepę samozbierającą jak inni.
Co? Nie, bo ona nam się przyda, bo ja sobie zaplanowałam owce, że nazbieramy tylko na... Tyl...
A nie lepiej pralkę kupić?
Ale Mateusz, a ile my sezonów będziemy tak bez owiec grać?
No właśnie.
Ile my na to owce będziemy zbierać? Ile chcesz od razu kupić? Bo jednej się nie opłaca.
Ja chcę kupić na, najpierw piętnaście owiec. Ile owca kosztuje? dwa tysiące?
Nie.
To musisz zarobić trzydzieści tysięcy.
No. I się posprzedaje się wszystkie zboże. Co teraz kosztuje, to się posprzedaje. Kupi się samozbierającą i tylko kosiarkę, nic więcej.
No, a, czy, a pytanie, czym to, czym to skosisz? Że jeszcze kosiarka.
Mówię, kosiarkę się kupię do przodu.
I...
No ale to, to trochę będzie tych sezonów, ale tak...
Do... Dobra, zobaczymy ile w dzisiejszym odcinku.
Nie lepiej niż krowy. Krowy są najbardziej opłacalne moim zdaniem.
Ale chcę wszystkie zwierzęta. Rozumiesz, że najpierw, żeby była wełna, jakby mieliśmy przyczepę tą...
A ile tu będzie odcinków? sto pięćdziesiąt?
Nie, sto. Chciałam robić długi, długi ten sezon.
No, Mateusz, ja bym też poszedł w trawy, tak szczerze ci mówiąc.
A ja no.
Ponieważ i je możesz sprzedać, o tak na mięso, że tak powiem, ci chcę powiedzieć.
Z krowy to... Ale z krów to jest dużo mleka, no to... Ale z mleka...
No i też jest obornik, no.
A mleko masz i obornik i gnojówkę.
To nie...
A z owiec masz tylko wełnę.
Ale to tam jest darmowy nawóz. Darmowy nawóz jeszcze masz.
To dobra, pomyślimy, ale też tak myślałam coś nad jakimś pługiem, bo nie mam pługa potem.
No po co na
Obrotowy jak już kupujemy, nie?
Tak, obrotowy, bo zagodnowym nie chcę i tego kuna by chciałam kupić, tego czteroskibówkę, nie?
Dzień dobry. Sam siedzisz? Mam nadzieję.
E, chyba ktoś do Maxa wparował. U kogo jakaś mama weszła?
Dobra. Babcia. Ach.
Aha. To dobrze, mamy dzisiaj taki fajny na odcinku.
To przerąbane.
Ty, no i to trzeba wysypać, patrz Max, ja ci powiem.
No co?
Patrz. No zaraz tepnij się do New Hollanda, tepnij się do New Hollanda.
E, przyjeżdżaj z tą wywrotką, bo...
No.
Tu trzeba wysypać.
I za chwilę...
Patrz, tutaj trzeba wysypać i chodź za mną. Chodź za mną.
No to pociągnie.
I musisz obczaić, czekaj, ja ci powiem. To na tą po, pociuchcie, o tą o, na tą o, na której ja stoję. O tu.
No.
Na tą musisz nasypać soję i wywieźć do, do skupu.
Aha, on tak zrób, Max, jeszcze będę się ci dzisiaj ciuszem jeździł. Ale Max, za chwilę przyjedziesz mi z przyczepą, bo już mam pełny zbiornik. I będziesz teraz...
A jak, a jak wysypię na tą ciuchcię, to co zrobię?
O, to pojedź tą ciusią do...
No i masz jechać tam, gdzie pojechałeś ciągnikiem.
Super, mamy już pełną. Max, przyjeżdżaj z tą przyczepą. Albo...
Do pick-upa za, nam pick-upa zaraz ci nasypiemy.
Jest.
Nie, dobra, tego. Dobra, e, DRAGON, DRAGON, kultywuj.
Chodź. Zobaczmy, czy na pick-upa da się.
Ja, ale tym pick-upem wyjechał stamtąd. Tego, DRAGON to za chwilę będzie... Jak kto wziął pracownika?
Coś mi na, na Facebooku pisze.
Dobra, no, DRAGON jedziesz.
Dobra, wysypałem, teraz muszę...
No wejdź do, do kombajnu, bo będziesz musiał włączyć sypanie. Da się?
No nie da się. Szkoda. No dobra. Poczekamy se, poczekamy se tego. Albo wiesz co zrób, DRAGON? Jedno będzie z was jeździł ciuchcią, a drugi będzie wywoził to.
No to...
Nie. No to DRAGON niech wywozi to ciuchcią, bo nie chcę z ciągnikiem.
Dobra, wiesz co, DRAGON? Wywoź to ciuchcią do skupu.
Co?
Jest, jest, to skupiło mi się.
No i...
Tyle.
Ja się nie rozdzielę.
To nie kultywuj, nie gruberuj, przepraszam, tylko jeździ ciuchcią, okej?
Jeszcze tu.
To już każdy wie, co robić?
No.
Tak.
To Ma Max, przyjeżdżaj mi, bo mam pełny zbiornik.
Jadę, jadę.
Dobra.
Jak najszybciej, patrz na mapę. Najrealniejsza ser... Najrealniejsza seria ever.
No nie, ale na tym sezonie będziemy się starali grać realnie. Mówiłem, że będzie team jeden taki, ale będzie się wymieniał ten team, żeby też dużo ludzi grało w tą siedemnastkę, bo niekiedy są kiedy indziej aktywni ludzie i chcę, żeby kimś zagrać i te odcinki były. Będzie chyba dwa odcinki tygodniowo. Pasuje? Chyba tak. Widzowie, napiszę w komentarzu.
Aha, bo jeden, jeden odcinek u ciebie i jeden u mnie. Hehe.
Ale nie, mi chodzi, że dwa u mnie i na przykład też dwa u ciebie.
Dwa u mnie. No.
Ale ty co, będziesz Bedingama to nagrywał?
Tak. No nic. Na razie, bo wszyscy... Patrz, patrz Danuta, Danuta, Danuta.
Kurde, no to hamować nie
O, jesteś już!
No ja? Ja.
No ale sypuj się. I będziesz teraz pszenicę wywoził, nie? Czy...
Patrz jak, patrz jak palę gumę.
To jest najlepsza cena.
Mm.
Bo tak to my nigdy na plus nie wyjdziemy, jak będziemy tak nieoszczędnie grać, że tak powiem.
No właśnie.
Co?
Patrzcie na cenę. Czy jest w górę, jak jest w górę strzałka, to jeszcze nie wywóz, bo ona będzie lepsza.
Nie patrz, patrz. Nie wiem.
A jak w dół, to tym prędzej nie wyjdzie. O, już wywiozłem, to możesz, jak chcesz, to możesz na potem.
O, tego. siedem, mamy już czterdzieści dwa tysiące.
No. No to ku, ej, a i zbieramy na New Hollanda?
Max.
Ej, tego może sprzedać.
Nie, na razie traktory mamy dobre. Ja mam, ja mam na razie, zbieramy na razie na pług i na talerzówkę z Kvernelanda. Bo ja mam tylko jeden gruber i chciałem, żeby to szybciej robiliśmy.
Po co? A nie lepiej kupić tę szóstkę jeszcze?
Mówię ci, że na razie traktorów nie potrzebujemy.
Ale następny traktor jaki będzie, a kombajn to będzie ja.
Be...
Czekaj, teraz.
Maseja nie będziemy tu mieli tego małego. Następny traktor chcę wziąć chyba tego New Hollanda, co tego, tego pierwszego.
Ale mi chodzi, ale słuchaj, ziomek, mi ale, ale kiepska cena pszenicy.
No. No.
To do silosa.
No wiem, właśnie teraz. Ale ziomek, mi chodzi o Maseja kombajn. Ten taki mały.
A to tak, kombajn będziemy robili, ten taki za dwieście tysięcy, nie?
Tak, tak, właśnie ja go mam, super jest.
Ej, będziemy go na niego zbierali, ale na razie kombajn mamy dobre, na razie chcę, jak mówię, takie.
A będziemy potem zbierać na tę szóstkę?
Tak, myślę też tak, a jaki ma najwyższy silnik?
Do zakupów chcecie, wiecie, tak wam powiem.
Czekaj, zobaczę. Czekaj, zobaczę.
Jaki ma silnik?
Za duże zakupy planujecie już od razu, a nam takie duże ciągniki nie są potrzebne.
No właśnie, ciągniki na razie nie, na razie mamy wszystkie, tylko musimy jakieś...
Ani kombajn też taki duży nam nie jest potrzebny.
sto sześćdziesiąt koni maksymalny.
No to dobra, ale na razie traktory nie, tylko która się potem dokupi jednego do na przykład do New Hollanda tego... Czy...
Czekaj, te sześć sto sześćdziesiąt wychodzi dziesięć tysięcy plus kopar, z koparką.
A chłopacy, my nie musimy lawety kupować, ani pick-up nam nie jest teraz potrzebny.
No.
No, no wiem, bo na multi nie można i tak misji wykonywać.
Nie, ale...
No niestety nie.
A wiesz, że do misji można się teleportować.
Można?
Można się do misji teleportować na pole.
No to ja wiem, nie wiem, czy Max wie.
Ale co można?
I na do skupów też możesz się teleportować.
Ej, ale sprzedawaj, Max, jakieś tego, co są droższe. Max.
Co jest najdroższe? Poczekaj. Zeta, Zeta
No i tam sprzed...
Wiecie, co ja wam powiem?
Marys Pounds tysiąc czterysta dwadzieścia jeden.
No mów, Dragon.
Ja bym na, na naszym miejscu bym kupił New Hollanda tego teraz po case'ie. Bo drugi kombajn by się przydał, albo takiego samego case'a.
Ja bym kupił...
Na razie, wiesz co, na razie chyba kombajny nie. Ja bym chciała na przykład talerzówkę, bo patrz, mamy tylko jeden gruber, a pola są dość duże, że możemy na dwa obrabiać.
Ja bym kupił tego Kokerlinga dziewięćdziesiąt cztery tysiące czternaście metrów od razu.
Ale no Max, sprzedawaj, bo ty tylko nic nie robisz.
I on na polu.
Ale widzę, ej, ten Horse jest fajny. Ten, on ma cztery metry.
Dobra, ale Max, sprzedawaj.
No dobra, ale nie mamy pod niego maszyn.
No właśnie.
No jak? Przecież ty szóstka, znaczy ten, New Holland pociągnie mały, co ja jeszcze.
Dobra, Max, sprzedawaj. Tamten, te, te tam gdzie jest najwięcej, tamte są najdroższe w silosie, to te sprzedawaj, nie?
No dobra, ja rzepak jadę sprzedać, bo w górę. Jak nie idzie w górę, to jest na równo.
A ty jeszcze jakąś serię będziesz zrobi-, robił siedemnaście?
Na razie nie. Jako, na razie tylko to może kiedyś jak skończę, to to może jakieś polskie gospodarstwo, ale to jak skończę tą, bo to dopiero to zaczynamy, nie? Jak widzicie...
A to tej się nie opłaca kończyć w ogóle.
Co mówisz?
Tej to się nawet nie opłaca kończyć, to to sobie ciągnąć i ciągnąć.
A no tak, bo to w sumie to cały czas możesz mieć wszystkie rzeczy, nie?
Yeah. Szkoda, że nie można dwa na multi obalać.
Też myślę, że kiedyś tutaj, tak jak widzicie, macie, a my tu taki kawałek dość duży pola, taki się te drzewa wytnie i może tam się zrobi pole i się połączy z tym, co teraz Dragon kultywuje.
Ej, ej, wiesz, ej, wiecie, wiecie co, co zrobiłem?
No.
Nic. <laughs>
Max, ale zachowuj się jak jakiś...
Ej, powiedz jeszcze raz to samo pytanie. A nie, nie mogę, bo to będzie brzydkie.
Aha, już chciałam, wiem, wiem, co chciałeś powiedzieć, takie coś się na kiblu robi.
Na G, na G.
No, dobrze, ale tak...
Chyba.
Em,
Coś, co się rymuje z, o, z równo.
no, ja dobrze wiem.
Aha.
Zjedz je równo.
Gdy... Już wiem, o co chodzi.
E, trochę mi tak dzisiaj bolą mnie uszy, bo mam okulary ubrane, bo do kompa muszę mieć i mam jeszcze słuchawki.
Nie, a ja nie mam nic. Jestem zdrowy człowiek.
A ja, a ja muszę mieć słuch-, a ja muszę mieć słuchawkę na żeby mnie trochę lepiej było słychać na odcinku.
A ja, ja mam słuchawki, które mi tu...
Hmm. Wiecie ludzie, ile mieliśmy, mieliśmy godzinę testowaliśmy, żeby dobrze nam wyszedł odcinek, oby ten dobrze wyszedł w ogóle.
Pół godziny.
Nie, ja...
No.
A ja nie wiem, ile siedziałem, ale chyba nie wiem, może z dziesięć minut? pięć?
No tak, bo ty Max tak byłeś, nie byłeś.
No co ja poradzę, jak to nie wiem, twoje...
A Mateuszek do mnie cały czas wyzwania.
No tak, no bo no cały czas coś się tego, już musiałem się upewnić i tak dalej, czy to wszystko wypali. Ale widzicie, wreszcie nam coś wyszło.
Hmm.
Ale jak ja bym mógł być na serii na każdym odcinku, to ja myślę, że bym miał czas.
Dzisiaj święto świętego Marcina.
No.
Hurra.
Świętego Marcina, Dzień Niepodległości, geniuszu.
To te, to i to jest.
Aha.
To i to jest dzisiaj.
A wy oglądacie dzisiaj mecz Polski z Rumunią?
Mój... Ta.
Nie. Nie.
Ja oglądam.
Ja
<laughs>
Jak myślicie, wygramy?
nie oglądam.
No nie wiem, ktoś tam w Facebooku sobie, że Rumunia będzie trzy zero. Nie wiem. Mo na pewno będzie, jak będzie lewy, no ale Pazdana, Pazdana nie będzie znów, nie?
Jak nie? Będzie.
Pazdana nie będzie.
Milika nie będzie.
Pazdana nie będzie. Bo będzie jakiś dzień, znów le z Legii będzie znów jakiś, jakiś tego, nie? Będzie Legia znów grała, żeby się nie przemęczał, to godzinie będzie. Jeszcze, jeszcze tata...
Ale to on nie może wrócić do Legii, jak jest przerwa reprezentacyjna. Jak go powołał, to on jedzie na zgrupowanie.
Nie wiem, a nie wiem.
Big Jump. Yeah, New Holland.
Tego.
No nie, mi chodzi, że do tych palet, no nie, to można z tych big bagów wysypać na zwykłą wywrotkę.
No wiem, ta, a nasiona tak samo się da? Nasiona też się da?
Dobra, ile pieniędzy wam skoczyło?
No nasiona i, i nawozę.
E, pięćdziesiąt trzy tysiące mamy razem już.
No.
Podobno tak się da, ale można by było spróbować jeszcze tak w razie co. I do ciebie przyczepy to przywieźć.
No coś...
Jestem aktorem, jadę słoneczników.
Też właśnie... Na razie.
A ja sobie będę grupował i sobie popatrzę od razu na Facebooku.
No dobrze, mi to tam.
Oczywiście na telefonie.
No tak, bo wtedy...
Owala się w robocie.
No jej, tego. Dzisiaj jakieś widzicie...
A wiecie, jaki ja mam pomysł, żeby zrobić takiego bolka będę robić ja Duma i Brączka. Żeby wychodzić po odcinku z M P i to. I robić...
Nie, wiesz, na razie to nie. Może po odcinku chcę trochę pograć z wami. Żeby troszeczkę pograć na, na następny odcinek, że na przykład Dragon ma skończyć całe pole poza odcinkiem.
Czemu? Niech będzie wszystko na odcinkach.
Nie, bo to będzie za dużo, też te... Aż tyle odcinków to nie.
A to ja mogę do siebie teraz nagrać to, co będziemy robić poza.
Bo...
Ja, ja chcę, mogę nagrać.
To wy się...
Lub Max niech nagra.
No właśnie, a ty następnym razem na przykład jak ja będę nagrywał, potem ty nagrasz, na przykład liczmy na, na za tydzień na przykład, nie? A pasuje?
Bo ja mogę nagrywać też.
A pasuje wam w piątki granie, czy nie?
Tak.
Tylko oczywiście, jak widzicie, był team, dlatego będą dochodzić, jak będziemy mieli więcej maszyn. To w piątki wam pasuje. Bo mi też pasuje, bo wtedy mam najmniej lekcji, mam tylko pięć lekcji w piątki.
Tylko pięć?
No, tylko w piątki, a tak to mam po siedem.
Ja miałem, ja miałem to w tamtym roku, to przynajmniej każdy dzień było sześć lekcji.
A ja mam właśnie inaczej, bo ja mam dwa razy po siedem, e, dwa razy po sześć i raz po pięć, dlatego tak, nie?
Dwa były. A ile włosów masz?
Cztery.
Ale ładnie, ta seria na razie nam wychodzi. Jak widzicie, K...
Czemu tak się wrzuciło?
Co wiesz?
Czemu?
Ty, ile mamy minut, Mateuszek?
Mm, już mamy osiemnaście, szybko to zleciało.
Mateuszek. Jak?
Nie no, a ja pół pola zgruberowałam, a jeszcze pociągi się przejechałem.
Ja dopiero co, co kawałek wywiozłem tego. Bartek, ej, Mateuszku, wysypuj się.
No. Dobrze, już otwieram ci rurkę.
Nie. I
Ale rym wymyśliłem.
No.
Mateuszek ma duży brzuszek.
A nie, ja ci powiem, że ja jestem chudy akurat.
Ja nie chuj.
Ale rym wymyśliłem, to się liczy.
No. Dobra.
Mody na następny odcinek będzie trzeba dodać, czy nie pobraliście?
Nie, po co mi?
Ej, ale jakie na przykład? Tego, na przykład, no ej!
No że mod orki, czy że się podpisy to.
No, ale rolnik, wysypuj się normalnie, nie jeździ tak. E, tak, mod orki, e, błoto spod kół, na ukrywanie chudów, że jakieś, chyba nie?
Dużo sobie nie było.
Czy coś jeszcze? Chyba nie.
A ja, a ja mam jakiś good header i nie wiedziałem.
Na, reper na reperowanie maszyn jeszcze i to wszystko mi tam przeszło.
No dobra, ale to poprzesyłaj DRAGON mi na Skype'ie, okej?
A to wchodzisz w modyfikację w farmingu?
Aha, dobra, aha, z oryginalnej.
Poczekaj, muszę coś zrobić. Napisać. W Escape'ie. Dobra, już napisałem.
No dobrze.
A chwilę sobie. A więc to poczekam, aż skończę.
A może Mateusz, a co ja będę miał? A co ty, Mateusz, będziesz robił teraz?
Ja? Chcę zacząć już siew tam robić na jednym polu z dwóch. Albo wypożyczę sobie przyczepę samozbierającą i będę sobie tego.
Ej, Mateuszek, zrób taką miniaturkę. Ja będę obok ciebie jechał z przyczepką.
Ale wiesz co, to jest ciężko, bo na komputerze...
Znaczy na jedno pole to nie wiem, czy się Mateusz opłaca.
Co?
Na jedno pole wypożyczać.
Opłaci się, bo innego na razie nie mamy.
A dzisiaj jeszcze będziemy grać, czy nie?
No weź poza odcinkiem, żeby sobie nagrał MAKS odcinek.
No, no to ty sobie wtedy będziesz zbierał, on tam będzie coś robił.
Sprzedawa zboża.
Nie no, ja mogę sprzedawać może jak będziesz chciał. Bo mi to wszystko jedno jest.
No to możesz sprzedawać, bo ja.
Stój, bo ja... Dobra, MAKS. Tylko jeszcze muszę tam końcówkę.
Bo mi to odpowiada.
Patrz jak...
Muszę koń... Ale fajnie są przyczepy, będziesz musiał klepać poza odcinkiem znów. O, to są jeszcze omijaki, to stóję, to już rozpylę, nie?
Ojcze.
Będzie musiał wyklepać, to jedzie drugi raz New Hollandem i wyklepać.
No! MAKS, a tego! Weź realnie, bo ty, bo jeździsz po zbożu.
Drift. Drift MAKS.
A ja przepraszam cię robię.
Mm.
Jeszcze tutaj mam taki omijak.
O, i rozgniecenie może, żeby fajnie się robić w razie.
No. Ale żeby MAKS nie jeździł po tym zbożu. Dobra, MAKS, wysypuj się.
No to wtedy będzie miał, będzie musiał uważać, bo jak się to wylatuje.
No.
Osikałeś mi samochód. Fuj, ciągnik. Nie mogę.
No, wysypuj się.
Nie mogę. Aha, bo za daleko jest rura.
Masz pełno już? Mm.
A to od razu będziemy mogli się przejechać, ty sobie pojedziesz po samozbierającą, my palet sobie kupimy na przykład, czy coś.
No.
Ej, wiesz co, ej, a na koniec,
Od razu tu, do New Hollanda.
Dobra.
koniec pracy chyba się piwo postawić trzeba.
Dobra, rolnik, sprzedawaj to gdzieś. Co ty robisz?
Nie jestem rolnik, ja jestem tylko MAKS.
Ale ja tu piję. Kurde, w tym kejsie.
Dobra.
Ej.
A pijaki to nowe robi. A ile nagrywamy w ogóle minut odcinek?
Pół godzinki tak zawsze myślę, będzie dobrze. Bo po...
Tylko no nie, ja, ja nie wiem, jak ty to możesz wrzucać i nagrywać tysiąc osiemdziesiąt p.
Jezus, ten mi pisze.
Wiesz?
Teraz...
Nie.
Ja, ja raz nagrałem i nagrałem siedem minut i już miałem dziewiętnaście giga nagrane.
Ja właśnie teraz nie wiem, czy to wypali wszystko, bo to wszystko od nowego kompa zależy, ale wiesz, komp za trzy i pół tysiąca to teraz zobaczymy.
No nie, a ja teraz nagrywam cały czas M P cztery i siedemset dwadzieścia p, no nie?
No.
I, i tak i tak wrzucam farminga dwie i pół godziny.
Odpa...
Fajnie.
Ej, mam jeszcze sprzedawać czy nie?
No sprzedawaj, jeszcze mam, jeszcze mam osiem minut. To, to chłopie, jeszcze sprzedasz dwie przyczepy.
Nie, to ja nie wiem, czy ja tego, czy ja to, ja chyba to zgruberuję nawet.
No, no to by było.
No. Kukurydzą pojadę.
Ja teraz tylko...
To ty mogłeś tam to Mateuszek już dać.
Ale nie, bo ja najpierw chcę tą pozbierać sobie tą słomę, wiesz?
O, mam blisko akurat.
Nie.
Dobra, ja sobie tutaj zaparkuję się tym siewniczkiem. A szkoda, że nie masz tego moda na manualne podczepianie, bo to nam by urealniło grę, nie?
A wy macie swoje to real, w realu gospodarstwo?
Ja nie mam, ale mam sąsiada.
Ja mam. Ja mam.
A ile masz, masz hektarów?
E, pięćdziesiąt trzy, tak około. pięćdziesiąt trzy.
A to...
Ja nie wiem, ja mam, takiego, ja mam jeszcze innego znajomego, co ma kurde co, sześćdziesiąt, pół sześćdziesiąt, no sto hektarów,
A sąsiad ma sto dwadzieścia.
A,
sto hektarów.
Sąsiad ma sto dwadzieścia.
a mój sąsiad ma z sto osiemdziesiąt.
Ja to nie wiem, a ja mam dwanaście.
Aha.
I sześćdziesiąt to robię i trzydzieści na rok.
Dobrze. Wiesz co, DRAGON zrób? DRAGON, wiesz co zrób? To sobie pokultywuję na końcu odcinka, ty jedź, jedź po przyczepę, okej? I wypożycz.
Teraz jechać?
No, masz case'a, to mi oddaj tego case'a z gruberem.
O, spoko.
Wysia... Wyś... O, dziękuję.
Ale to musisz mi dać hajs.
Bo ja ci wypożyczę.
Allah.
Eee, gdzie to...
Czekaj, bo tutaj wy nie, nie wiem, co wy nie gasicie tych maszyn.
E, gdzie to jest... Gdzie, jaka to jest kategoria przyczepa samozbierająca? Gdzieś taka kategoria chyba. O, mam!
Ten.
Rakieta.
Sianokosy.
Wybierz, wypożycz. Za trzy i... Mamy pięćdziesiąt tysięcy.
Jaki lag! O nie, przywaliłem słup przez ten lag.
Skąd mamy tyle hajsu?
No bo MAKS sprzedawał. A mieliśmy na początku dwadzieścia cztery.
A na jakim my poziomie trudności gramy?
Na łatwym.
Łatwo.
Czemu na łatwym?
No raz na wolno i tak, tak będziemy długo tą serię wloczyli, na tak na łatwym jest.
A ile mamy teraz tysięcy, bo teraz sprzedałem kukurydzę teraz.
pięćdziesiąt osiem.
O.
Ja to zawsze w farminga gram na normalnym.
Ja zawsze na łatwym.
Ja też.
I ty, ja, to wy łatwo hajs zarabiacie, to się szybko ta seria skończy.
Nie, ta seria się na serio powoli skończy, bo chcę mieć tutaj wszystkie, wszystkie maszyny do wszystkich...
Tu jedzie? Kto tu jedzie? Ej, Hitler jedzie.
Sam jesteś Hitler. Nie no, dobrze.
O, siema, elo.
Mieliśmy się nie obrażać, to się nie obrażamy.
Odwrót mnie, nie. Jezu, jaki gość! Jedzie, ja myślałem, że on prosto pojedzie, on wjechał na drugi pas po prawej stronie i zawinął.
E, mieliśmy grać realnie, Max. Przywołuję cię do porządku.
Ale nie, on dobrze skręcił, on dobrze skręcił.
A i tak. O, do sąsiada buki przyjechały.
To idź coś nagraj. A ja już dawno, dawno ci tego suba dałem.
A wy widzicie, poznaliście się, jakoś się zgraliśmy.
Nie.
<laughs> Max takie, nie, a co tam?
Gruby Janusz.
Z ciebie?
O, ciężarówka.
Dobra, mamy jeszcze pięć minut, to sobie tam przyjedzie tą przyczepą samozbierającą na pole.
Ja jadę do domu. Ja jadę na,
Ty no, ja zdążę z nią chyba nawet zjechać tym case'em na autostacja.
jadę na gospę właśnie, jestem przy torach.
To Max jeszcze sprzeda chociaż jedną przyczepkę. To sam raz.
Ej, a, a ja jaki teraz jest, a oprócz samozbierającej owiec, to na jaki sprzęt zbieramy?
E, no, na, na, ja wam snapy napisałam. Na, zbieramy na drugą przyczepę. A...
No to możemy kupić tą agrolinerkę niż.
Nie, tak myślałam na tą samą.
Hmm. No po co?
Bo jak będziemy potem robili kukurydzę, to w sam raz by były takie dwie mniejsze, jakby tą przystawkę mieliśmy taką...
Dobra, ja z rzepakiem jadę.
Wiecie, że jedno samo zbierając to też się da przyczepki kupić.
Z rzepakiem jadę. Gdzie to jest?
Wiem, kiszonkę. E, tak, na pewno na jakieś opryski trzeba nazbierać.
No no to wiecie.
O, Poniek. A nie, to nie jest daleko. Dobra, jadę.
Ej, a na ile masz stany w oprysku na ustawione? Na trzy czy na jeden?
Na trzy na jeden.
Nie wiem jeszcze, nie patrzyłem. Poza odcinkiem wam powiem.
A masz na, automatycznie jest na trzy. To musimy mieć odkwasnie, odkwaszacz, czy jakoś tak?
Bo musimy orać,
Opryskiwacz jeszcze i siewnik podsiewacza.
skiwać i siać nawóz.
Ale wiesz co, tak myślałem, czy nie zakupić drugiego siewnika.
A po co?
Kvernelanda, bo patrz, te pola są duże, a takim jednym siewnikiem to siać wszystko.
Ale on jest podsiewacza, to się opłaca.
A nie możemy, nie możemy kupić sześciometrów, a nie możemy kupić tego, tego małego, byśmy mieli tego e, bezorkowego?
Jakiego Wadosztada?
No.
Na razie nie, na razie siewnik taki...
Który to jest Thundershot?
Taki, taki duży już strasznie. Nie, bo tu, tutaj tak dziwnie wyglądało, taki case z takim wielkim tym.
Nie wiem, ja, ja tak, ja tak ten, ja po, ten, na singlu sobie tak sieję.
E, dobrze.
Znaczy New Holland. Tylko że ja się tym...
Ładnie nam, ładnie nam to wychodzi, wam powiem.
No. Pierwsza...
Ja bym jak już to kupywał tego zielonego. To my teraz mamy.
Ja będę...
Tego drugiego takiego?
Ja na swoim odcinku będę nagrywał tylko z ten, z jedenaście minut, bo tylko tyle.
Dobra.
Znaczy...
E, to, to wiecie co może, chłopaki? Bo kupiliśmy tak. Na pewno pług trzeba kupić, bo się by przydał.
Poczekaj, no Jezu, ja też chcę odebrać jakiś nowy nabytek.
Ale na, na razie nie, no, no od, odbierzesz. Na razie to musimy kasę nagromadzić. No dobra, ale talerzówkę z Kvernelanda możemy kupić, okej?
No.
Bo się przyda, bo na dwie będzie fajnie szło i takie same...
A nie lepiej kupić tego, mówię ci, Horscha, tego małego, tego cztery metrówki.
Ale my go nie pociągniemy.
No właśnie, będzie nie wyglądało nierealnie.
Ja mówię, ja, przecież ja nie mówię, ja mówię, patrz, e, to był e, Horsch Terra, Terrano cztery, ten cztery,
O, a se sprawdzę. Ile to ma koni? Terrano cztery...
sto sześćdziesiąt potrzebuje.
No właśnie, a my mamy po sto czterdzieści trzy.
się nie liczy.
Liczy się właśnie.
Czy ja wiem.
To chcesz, żeby on jechał dwa na godzinę?
No zaciągnął tym New Hollandem małym i się rozgrywa.
To tam... I jeszcze, i jeszcze case, case nie ma obciążnika, tylko ma taki, który już ma od razu.
dziewięć na godzinę, dziesięć. Hmm.
Nie, to wiecie co zro...
Dobra, no to...
Zakupimy tą talerzówkę z Kvernelanda potem, bo ona jest sam trzy, trzy metry i wtedy będą dwa talerzówka i grubo będą brały sześć metrów.
To na to że chcesz robić? Chcesz zbierać tą słomę?
Wiesz co? Dwie minuty sobie ty pozbieraj.
Dobra. Chyba, że ma...
A jeszcze pokój...
Chyba, że Max chce się zmienić, to ja mogę pozbierać.
Na dwie minuty? <laughs> Już na minutkę.
Weź.
No to on potem będzie u siebie na odcinku zbierał słomę.
Ja chcę pozbierać.
Ja chcę zbierać.
To co ja mam robić?
Będziesz, nie wiem.
Chciał.
Muszę... Pojedziesz po piwo do nas.
Nie, to wiesz co zrobimy?
<laughs>
Ja pięć minut sobie pozbieram na odcinku Maxa, on sobie pozbiera pięć minut, a ja jeszcze skończymy to pole gruberować.
Ty pięć minut to ty skończysz zbierać.
Ale przecież ja mogę... No ja mogę... Dobra, ja tu postawiłem przyczepkę, co mam robić teraz?
No dalej masz sprzedawać jeszcze, jeszcze mamy nasz odcinek.
Dobra, niech ma teraz zbiera.
No nie chcę zbierać teraz.
Ja, ja chcę pozbierać.
To zbieraj. Jeju, Max.
Weź mi tu ciągnika, gościu.
Ale ja chcę Holandem zbierać. Ty.
Już nie wyprzedzaj.
No właśnie. Dobra, kończymy odcinek.
Bo ja ci dam.
To dzięki za uwagę.
Cześć.
Do następnego.
Nie, na, nie, nara, nara.
Na.